Wielu z was, oglądając takie historie w internecie, od razu pisze w komentarzach: to fake, to wygenerowane przez AI, bajki dla naiwnych. I wcale wam się nie dziwię, bo dzisiejszy świat jest pełen sztuczności. Ale to, co zaraz usłyszycie, nie jest wynikiem działania algorytmu. To historia, którą usłyszałem tylko raz, mając 12 lat, siedząc na wytartym dywanie w małym mieszkaniu na krakowskim Kazimierzu. Mój pradziadek, Stefan, człowiek, który rzadko się odzywał i nigdy nie oglądał filmów wojennych, tamtego wieczoru otworzył starą, metalową puszkę po herbacie. W środku nie było ciastek, ale wyblakłe zdjęcie i zardzewiały kawałek metalu, który wyglądał jak część jakiejś maszyny. Kiedy zaczął mówić, jego głos się zmienił. Nie był już moim starym, schorowanym dziadkiem. Stał się znowu 20-letnim chłopakiem, który na swoich barkach dźwigał losy świata. Postanowiłem spisać jego słowa i przekazać je wam dokładnie tak, jak on mi je opowiedział. Zamknijcie oczy. Zapomnijcie, że siedzicie przed ekranem. Jest rok 1940. Jesteście tam ze mną. Angielska mgła w październiku to nie jest zwykłe zjawisko atmosferyczne. To lepka, zimna szmata, która owija się wokół gardła i wciska pod skórzaną kurtkę, niosąc ze sobą zapach wilgoci, spalonego oleju i strachu. Northolt. Lotnisko, które stało się naszym domem, naszym czyśćcem i dla wielu z nas ostatnim miejscem na ziemi, jakie widzieli. Siedzimy w baraku, a metaliczny dźwięk kluczy mechaników uderzających o poszycia hurricane'ów brzmi jak bicie wielkiego, stalowego serca. Mam 23 lata, ale kiedy patrzę w lustro przy goleniu, widzę twarz kogoś, kto przeżył już trzy życia. Moje palce drżą. Nie, to nie jest ten rodzaj strachu, o którym myślicie. To nie strach przed śmiercią, bo ze śmiercią jesteśmy na ty od września 39. To drżenie, to adrenalina zmieszana z wściekłością i poczuciem odpowiedzialności, które jest cięższe niż samolot. Bo my, Polacy w Dywizjonie 303, nie walczymy tu tylko o Anglię. Walczymy o to, żeby Polska nie stała się tylko wspomnieniem, tylko notatką w podręcznikach historii. Obok mnie, na pryczy, siedzi James Morrison. Anglik. Dobry chłopak, ale cholernie naiwny. Znowu czyści te swoje okulary. Robi to zawsze, gdy czuje, że nadchodzi duża sprawa. Trze szkła tą brudną szmatką, jakby chciał zetrzeć z nich wojnę i zobaczyć świat takim, jaki był przedtem.
James jest inny niż my. On lata, bo tak trzeba, bo ojczyzna wzywa. My latamy, bo nie mamy już gdzie wrócić. Stefan odzywa się cicho, nie podnosząc wzroku znad oprawek. Opowiadałeś mi o Krakowie, o studiach, o dziewczynach, ale nigdy nie powiedziałeś, dlaczego tak latasz. Dlaczego walczysz tak, jakbyś chciał sam jeden wygrać tę wojnę. Zaciągam się papierosem. Dym gryzie w gardło, ale to przyjemny ból. Przez chwilę milczę. Nie chcę wracać do tamtych dni. Nie chcę otwierać drzwi, które z takim trudem zamknąłem. Ale patrzę na Morrisona, na jego czyste, wciąż trochę chłopięce ręce i wiem, że on musi zrozumieć. Musi wiedzieć, kto go osłania w powietrzu. Chcesz wiedzieć o wrześniu? Pytam, a mój głos brzmi chropowato, jakby wydobywał się z dna studni. Morrison zastyga, zakłada okulary. Jego oczy za grubymi szkłami robią się wielkie. Kiwa głową. W Polsce uczyli nas, że honor to wszystko. Zaczynam, a barak nagle znika. Zamiast wilgotnych desek Northolt widzę spalone hangary Okęcia. Pierwszego dnia wojny byłem idealistą. Wierzyłem w regulaminy, w szyki bojowe, w rycerską walkę. 2 godziny później byłem już tylko świadkiem rzezi. Mój dowódca, major Wiśniewski, był człowiekiem starej daty. Broń lotniska, nie goń za bombowcami, krzyczał. Wykonywałem rozkazy. Przez 3 dni patrzyłem z góry na piekło. Wstaję z pryczy i podchodzę do małego, brudnego okna. Na zewnątrz mechanicy w pośpiechu tankują maszyny. Widzę ten sam pośpiech, co wtedy pod Warszawą, ale tutaj jest nadzieja. Tam była tylko desperacja. Widziałem kolumny uchodźców. Mówię dalej, nie odwracając się do Jamesa. Kobiety, starcy, dzieci. I widziałem stukasy, które nurkowały na nich jak jastrzębie na kurczęta. Nie atakowali wojska, James. Oni polowali na cywilów. Czwartego dnia coś we mnie pękło. Zobaczyłem dziewczynkę. Miała może 7 lat. Biegła drogą, ściskając w ręku szmacianą lalkę, a za nią sypała się ziemia od serii z karabinów maszynowych. Nie wytrzymałem. Złamałem rozkaz. Wystartowałem sam. W baraku robi się tak cicho, że słychać bzyczenie muchy uderzającej o szybę. Morrison nawet nie oddycha. Zestrzeliłem 2 bombowce, zanim zdążyli zrzucić ładunek na tę drogę. Mówię, zaciskając pięści tak mocno, że paznokcie wbijają mi się w skórę. Czułem satysfakcję. Czułem, że w końcu robię to, do czego zostałem stworzony. Ale kiedy wróciłem na lotnisko, majora Wiśniewskiego już nie było. Bomba trafiła prosto w stanowisko dowodzenia. Gdybym tam był, gdybym wykonywał rozkazy, może on by żył. A może ja leżałbym tam razem z nim, martwy i bezużyteczny.
Odwracam się gwałtownie. James patrzy na mnie z mieszanką przerażenia i fascynacji. Teraz rozumie. Rozumie, dlaczego w powietrzu staję się kimś innym. Dlaczego ryzykuję tam, gdzie inni odpuszczają. Nie możesz brać na siebie winy za całą wojnę, Stefan. Mówi cicho. Mogę. Odpowiadam twardo. I muszę, bo za każdym razem, gdy nie jestem tam, gdzie powinienem, ktoś umiera. To jest moja klątwa, James, i moja siła. W tym momencie powietrze przecina dźwięk, którego nienawidzę i kocham jednocześnie. Syrena. Wycie, które wchodzi w sam środek czaszki. To nie jest ćwiczenie. To wezwanie. Spoglądamy na siebie z Morrisonem. W tej jednej sekundzie, w tym jednym spojrzeniu jest wszystko. Strach, braterstwo i nieme pytanie, czy wrócimy tu na kolację. Ruszaj się, Angliku, krzyczę, łapiąc hełmofon. Szwaby nie będą czekać. Wybiegamy na zewnątrz wprost w zimną mgłę. Ale tym razem czuję coś dziwnego. Jakiś ucisk w żołądku, inny niż zwykle. Jakby los właśnie rzucił kości i czekał, aż się zatrzymają. Mam przeczucie, że dzisiejszy lot nie będzie po prostu kolejną bitwą, że wydarzy się coś, co sprawdzi nas bardziej niż kiedykolwiek. Wskakuję na skrzydło mojego Hurricane'a, a mechanik, stary Wacek, krzyczy coś do mnie, ale go nie słyszę. Słyszę tylko ryk silnika Rolls-Royce'a, który budzi się do życia jak bestia. Zapinam pasy. Wiem jedno, cokolwiek się stanie tam w górze, nie pozwolę, by historia się powtórzyła. Nie dzisiaj. Jesteśmy już w górze. Niebo nad kanałem La Manche to nie jest to samo niebo, które znacie z wakacyjnych wyjazdów. To ołowiana, szara pustynia, na której śmierć czai się za każdą chmurą. 12 naszych maszyn tnie powietrze w szyku tak ciasnym, że widzę nitowanie na skrzydle sąsiada. Silnik mojego Hurricane'a wibruje, przenosząc drgania na kręgosłup. To uspokaja. To jedyna pewna rzecz w tym chaosie. Rozglądam się. Głowa cały czas pracuje. Lewo, prawo, góra, tył. Wzrok musi być jak radar. Patrzę na prawo, na Morrisona. Leci na pozycji Red 2. Niby wszystko w porządku, trzyma szyk, ale widzę, jak kurczowo zaciska dłonie na drążku. Jego maszyna nie płynie w powietrzu, ona walczy z każdym podmuchem wiatru. James się boi. Nie winię go. Strach to paliwo, ale jeśli nie umiesz go spalać, dławisz silnik. Ja nauczyłem się zamieniać strach w chłód, w absolutną, lodowatą precyzję. I wtedy to się zaczyna. Głos w słuchawkach trzeszczy. Bandits, druga godzina wysoko.
Nie muszę patrzeć na zegar, żeby wiedzieć, co to znaczy. Podnoszę wzrok. Są tam. Wyglądają jak stado szerszeni wypuszczone z gniazda. Bombowce Heinkel osłaniane przez roje Messerschmittów. Błyszczące punkciki, które za chwilę zmienią się w plujących ogniem morderców. Atakujcie bombowce! Krzyczy dowódca. Rozrywamy szyk. To jest ten moment, o którym dziadek zawsze mówił z dziwnym błyskiem wokół. Moment, w którym przestajesz być człowiekiem, a stajesz się częścią maszyny. Czas zwalnia. Dosłownie. Widzę obracające się śmigło niemieckiego myśliwca, widzę błyski z jego luf, zanim jeszcze usłyszę dźwięk. Wszystko dzieje się w zwolnionym tempie, a ja mam nieskończenie wiele czasu na reakcję. Biorę na cel jednego z Messerschmittów. Jest dobry, cholernie dobry. Wykręca, próbuje wejść mi na ogon, ale ja jestem szybszy. Nie dlatego, że mam lepszy samolot, ale dlatego, że ja nie mam nic do stracenia. Naciskam spust. Serie z moich karabinów tną jego skrzydło, jak piła łańcuchowa drewno. Odpada. Dymi. Widzę czaszę spadochronu. Ulgę? Nie, to nie ulga. To po prostu odhaczone zadanie. Ale nie mam czasu na myślenie, bo nagle w słuchawkach słyszę krzyk, który mrozi mi krew w żyłach bardziej niż lodowate powietrze na 10 000 stóp. Red 2! Dostałem! Tracę moc! Silnik dymi. To James. Odwracam głowę tak gwałtownie, że aż strzela mi w karku. Widzę go. Jego Hurricane ciągnie za sobą warkocz tłustego, czarnego dymu. Ale to nie dym jest najgorszy. Najgorsze jest to, gdzie on leci. Traci wysokość, spada jak kamień, prosto w dół. A pod nami nie ma łąk ani lasów. Są przedmieścia Londynu, szkoły, domy, ulice pełne ludzi, którzy myślą, że są bezpieczni. W ułamku sekundy mój umysł dokonuje niemożliwej kalkulacji. Widzę trajektorię Jamesa. On nie doleci do żadnego pola. Fizyka jest bezlitosna. Jego dwutonowa maszyna, wypełniona paliwem i amunicją, zamieni się w bombę, która uderzy w środek osiedla. Znowu widzę Warszawę. Znowu widzę tę małą dziewczynkę z lalką i słyszę głos majora Wiśniewskiego. Broń ich. Wtedy robię coś, co w każdej szkole lotniczej uznano by za samobójstwo. Coś, za co powinienem trafić pod sąd wojenny. Nie myślę. Po prostu nurkuję. Pcham drążek od siebie i mój samolot wyje, nabierając prędkości, która grozi oderwaniem skrzydeł. Zbliżam się do Morrisona. Widzę jego przerażoną twarz w kokpicie. Walczy z drążkiem, ale bez silnika jest bezradny. Stefan, co ty robisz? Krzyczy przez radio. Słyszę panikę w jego głosie. Zaufaj mi. Wrzeszczę w odpowiedzi, chociaż sam sobie nie ufam w tym momencie.
Podlatuję pod niego. Tak blisko, że czuję ciepło bijące z jego płonącego silnika. Zbliżam się centymetr po centymetrze. To szaleństwo. Dwa samoloty lecące z prędkością kilkuset kilometrów na godzinę. Jeden uszkodzony, drugi sterowany przez wariata. Delikatnie, z chirurgiczną precyzją, przykładam końcówkę mojego skrzydła do jego skrzydła. Czekam na uderzenie, na eksplozję, na koniec. Ale czuję tylko potężne szarpnięcie. Metal zgrzyta o metal, dźwięk jest potworny, jakby niebo darło się na pół. Moja maszyna wpada w wibracje, wskaźniki wariują, temperatura oleju skacze na czerwone pole. Ale nie puszczam. Pcham go. Fizycznie spycham jego samolot z kursu, walczę z oporem powietrza, z ciężarem jego maszyny, z własnym strachem. Jeszcze trochę, James, jeszcze kawałek. Krzyczę przez zaciśnięte zęby, a pot zalewa mi oczy. Na dole widzę zbliżającą się wstęgę Tamizy. Woda. Jedyny ratunek. Domy przesuwają się pod nami. Widzę ludzi na ulicach, zadzierających głowy. Nie wiedzą, że o ich życie toczy się walka kilkaset metrów nad ich głowami. Mój silnik zaczyna się krztusić. Przegrzewa się. Błagam go. Wytrzymaj, ty brytyjski draniu. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Popycham Morrisona ostatni raz, najmocniej jak potrafię. Nasze maszyny rozdzielają się z hukiem. James leci teraz w stronę rzeki. Krzyczy coś, ale nie rozumiem słów. Widzę tylko, jak jego Hurricane uderza w taflę wody. Wielka fontanna piany wystrzeliwuje w niebo. Krążę nad miejscem upadku. Mój własny samolot ledwo zipie. Dym wdziera się do kabiny. Ale patrzę w dół i widzę małą głowę wynurzającą się z wody. Żyje. Płynie do brzegu. I w tym momencie, po raz pierwszy od ponad roku, czuję, że ten cholerny ciężar na piersi trochę zelżał. Nie zabiłem wroga. Zrobiłem coś ważniejszego. Ocaliłem przyjaciela. Ale mój Hurricane właśnie wydał ostatnie tchnienie. Śmigło staje. Zostaje tylko szum wiatru i cisza. Jestem sam, bez silnika, nad obcym miastem, ale uśmiecham się, bo wiem, że cokolwiek się teraz stanie, było warto. Cisza w kabinie myśliwca to najgłośniejszy dźwięk, jaki możecie sobie wyobrazić. Kiedy silnik ryczy, czujesz, że żyjesz. Kiedy milknie, słyszysz tylko własny oddech i świst wiatru opływającego kadłub. Jestem szybowcem, dwutonowym, metalowym szybowcem, który spada. Biggin Hill. Widzę pas startowy. Jest blisko, ale jednocześnie wydaje się być na drugim końcu świata. Nie mam drugiej szansy. Nie mogę dodać gazu, zrobić kółka i poprawić podejścia. To jest bilet w jedną stronę. Ręce mam spocone, ale ruchy pewne. To dziwne, ale w takich momentach ciało pamięta rzeczy, o których mózg zapomniał. Wypuszczam podwozie, blokuje się z metalicznym trzaskiem. Ziemia pędzi w moją stronę. Trawa, beton, hangary.
Wszystko rośnie w oczach. Wyrównuję w ostatniej chwili. Koła uderzają o pas. Samolot podskakuje raz, drugi, jak narowisty koń, ale w końcu osiada. Hamuje. Maszyna toczy się, toczy i w końcu staje, dosłownie metry od końca pasa. Siedzę w kabinie i nie mogę się ruszyć. Adrenalina odpływa, zostawiając po sobie pustkę i drżenie rąk, którego nie mogę opanować. Kiedy w końcu wygramoliłem się na skrzydło, podbiegła do mnie grupa mechaników. Patrzyli na mój samolot, potem na mnie, potem znowu na samolot. Dowódca lotniska, stary wyjadacz z pierwszej wojny, podszedł, pykając fajkę. Słyszałem przez radio, co tam wyprawiałeś, synu, mruknął, taksując mnie wzrokiem. Niezły cyrk, ale lądowanie, pierwsza klasa. Nie czułem się jak bohater, czułem się jak wyrzęta szmata. 2 godziny później siedziałem w ciężarówce wracającej do naszej bazy w Northolt. Patrzyłem przez zakurzoną szybę na angielską wieś. Zielone pola, owce, dym z kominów. Spokój. Taki sam spokój widziałem pod Warszawą, zanim niebo spadło nam na głowy. Różnica była taka, że tu ludzie wciąż wierzyli, że są bezpieczni. My tę wiarę straciliśmy dawno temu. W Northolt wrzało. Wieści w lotnictwie rozchodzą się szybciej niż prędkość dźwięku. Kiedy wszedłem do kantyny, rozmowy ucichły. Wszyscy patrzyli na mnie. A pośrodku stał on, James Morrison. Był wciąż mokry, owinięty szarym wojskowym kocem, w rękach trzymał kubek gorącej herbaty. Ale żył. Kiedy mnie zobaczył, odstawił kubek. Jego ręce też drżały. Ludzie! Krzyknął, a głos mu się łamał. To jest ten wariat. To jest człowiek, który uznał, że prawa fizyki go nie dotyczą. Podszedł do mnie i po prostu mnie objął. Mokry, śmierdzący wodorostami z Tamizy, ale żywy. Dziękuję, szepnął mi do ucha. Nie za mnie, za tych ludzi na dole. Czułem na sobie wzrok innych pilotów. MacLeod, ten Szkot, który zawsze narzekał na pogodę, pokręcił głową z niedowierzaniem. Stefan, z całym szacunkiem, powiedział swoim twardym akcentem, ale nikt normalny nie używa Hurricane'a jako taranu. To się nie miało prawa udać. Nie miałem wyboru, odpowiedziałem krótko. Wtedy w drzwiach stanął on. Wing Commander Thompson, dowódca bazy, człowiek legenda, o którym mówiono, że ma serce z lodu i regulamin zamiast kręgosłupa. Zapadła cisza. Kowalski, jego głos był suchy jak trzask bicza. Do mojego biura, natychmiast.
Serce podeszło mi do gardła. Wiedziałem, co to znaczy. Złamanie szyku, narażenie maszyny, samowola. W wojsku za bohaterstwo dostaje się medale, ale za niesubordynację staje się przed sądem. Biuro Thompsona było spartańskie. Mapa Anglii na ścianie, biurko, dwa krzesła. Wskazał mi jedno z nich. Przez dłuższą chwilę nic nie mówił, tylko patrzył na mnie tymi swoimi stalowymi oczami, jakby chciał prześwietlić mnie na wylot. Wiesz, co zrobiłeś? Zapytał w końcu. Uratowałem pilota, sir, i cywilów. Złamałeś procedury, przerwał mi ostro. Uderzył dłonią w stół. Opuściłeś pozycję w formacji, ryzykowałeś utratę dwóch myśliwców, które są dla nas na wagę złota. Czy wiesz, ile kosztuje jeden Hurricane? Czy wiesz, ile czasu zajmuje wyszkolenie pilota? Siedziałem sztywno. Czułem, jak wzbiera we mnie ta polska, ułańska złość. Sir, powiedziałem, patrząc mu prosto w oczy. W Polsce nauczyliśmy się, że są rzeczy droższe niż samoloty. Thompson zamarł. Przez chwilę myślałem, że mnie wyrzuci, że to koniec mojego latania, ale wtedy jego twarz zmiękła. To była sekunda, mikrosekunda, w której maska dowódcy opadła. Oparł się o fotel i splótł palce. I właśnie dlatego tu jesteś, Kowalski, powiedział cicho, zupełnie innym tonem. Widziałem w życiu wiele rodzajów odwagi. Odwagę desperatów, odwagę głupców, odwagę tych, którzy nie mają wyjścia. Ale to, co zrobiłeś dzisiaj, to była odwaga moralna. Sięgnął do szuflady i wyciągnął papierosa. Nie zapalił go, tylko obracał w palcach. Wiesz, czym różnimy się od Luftwaffe? Zapytał, podchodząc do okna. Oni widzą wojnę jako matematykę. Dla nich Londyn to siatka celów, ludzie to liczby, straty akceptowalne. Ty dzisiaj pokazałeś, że dla nas jeden człowiek to cały świat, że warto zaryzykować wszystko dla jednego życia. Odwrócił się do mnie. Wypełniłem wniosek o odznaczenie cię zaszczytnym krzyżem lotniczym, ale nie o medal tu chodzi. Chodzi o to, że tacy ludzie jak ty to jest powód, dla którego w ogóle walczymy. Bo jeśli przestaniemy ratować się nawzajem, to czym będziemy lepsi od nich? Wyszedłem z jego biura oszołomiony. Słońce zachodziło, malując lotnisko na krwisto-czerwony kolor. Myślałem, że dostanę naganę, a dostałem lekcję, której nie zapomnę do końca życia. Zrozumiałem wtedy, że ta wojna to nie tylko strzelanie do Messerschmittów. To walka o to, żeby w tym całym piekle pozostać człowiekiem. Kiedy opuściłem gabinet Wing Commandera Thompsona, czułem się, jakby powietrze było lżejsze. Ciężar, który nosiłem na karku od tego wrześniowego poranka w Polsce, w końcu się rozluźnił. Nie zniknął, ale już mnie nie dusił. Zrozumiałem. Prawdziwy honor nie polega na ślepym posłuszeństwie rozkazom, ale na wybieraniu słusznej drogi, nawet jeśli prowadzi to do złamania protokołu. Mój przymus ratowania, to, co uważałem za klątwę, było tak naprawdę moją siłą.
Na zewnątrz słońce chyliło się ku horyzontowi, malując niebo nad Northolt w odcienie spalonego złota i ponurego szkarłatu. Mechanicy uwijali się przy samolotach, przygotowując je do jutrzejszych misji. Codzienny, niekończący się cykl wojny. Start, walka, lądowanie, konserwacja i nadzieja. Wróciłem do baraku. James czekał na mnie przy wejściu. Jego twarz, już osuszona i umyta, miała teraz inny wyraz. Głębszy, poważniejszy. Co powiedział Thompson? Zapytał cicho, jakby bał się usłyszeć odpowiedź. Nominował mnie do odznaczenia i powiedział, że mam rację, że ratowanie jest ważniejsze niż niszczenie. James skinął głową. Wziął głęboki oddech. Wiesz, co mi przyszło do głowy, kiedy spadałem? Powiedział, patrząc w dal. Nie myślałem o mamie, ani o narzeczonej. Myślałem o tym, że zmarnowałem czas, że przez ten cały czas w dywizjonie latałem, żeby zabić wroga. A ty, w tych ostatnich sekundach, pokazałeś mi, że nasza praca to coś zupełnie innego. To jest ochrona. Ochrona tego, co zostawiamy na dole, tego, co jest niewinne. Weszliśmy do kantyny. Zapach spalenizny, potu i kiepskiej angielskiej herbaty mieszał się ze śmiechem i żartami. Piloci z 303, a także z innych dywizjonów bili brawo, gdy wchodziłem. Czułem to niezręczne, ale ciepłe poczucie przynależności. Nie byłem już tylko polskim pilotem, który samotnie mści się za wrzesień. Byłem ich Stefanem, częścią tej niezwykłej międzynarodowej rodziny, która broniła tej wyspy. Usiadłem z nimi przy stole. Opowiadali o akcji, próbowali zrozumieć, co się działo w tych szalonych sekundach, gdy Hurricane pchał Hurricane'a. Śmiałem się razem z nimi. Tej nocy, kiedy inni grali w karty i pili piwo, ja usiadłem, żeby napisać list. List do mojej matki, która została w Krakowie i która żyła w ciągłym strachu o mojego ducha. Zapaliłem świecę i zacząłem pisać, a słowa płynęły swobodnie, tak jak mój samolot w idealnym locie. Opowiedziałem jej o Jamesie, o misji, o Thompsonie. Pisałem nie tylko o walce, ale o sensie, który w końcu znalazłem. Najdroższa mamo, pisałem, a litery drżały mi na papierze. Zawsze bałaś się, że ta wojna zmieni mnie w bezduszną maszynę, że zapomnę o człowieczeństwie. Wiesz co? Dziś zrozumiałem, że jest dokładnie odwrotnie. Dzisiaj, ryzykując życie dla przyjaciela, a nie dla rozkazu, odnalazłem siebie. Nie jestem już tylko polskim pilotem walczącym o cudzą ziemię. Jestem obrońcą wszystkiego, co ludzkie w czasach, gdy ludzkość jest najbardziej zagrożona. Zwycięstwo, mamo, to nie liczba zestrzelonych samolotów, to ocalenie, to ochrona niewinnych, to pozostanie człowiekiem, kiedy świat wokół chce cię zniszczyć.
Złożyłem list, starannie go pakując. Myślałem o tobie, mamo, o Ani, o tacie. Patrzyłem przez okno. Gwiazdy nad Anglią. Te same gwiazdy, które widziałem nad Krakowem. To samo niebo, ta sama nadzieja. Gdzieś tam, wiedziałem to, patrzą na mnie i są dumni. Nie dlatego, że zestrzeliliśmy wroga, ale dlatego, że ocaliliśmy przyjaciela. Tej nocy zasypiam inaczej, bez koszmarów o stukasach nurkujących na polskie drogi. Zasypiam z poczuciem, że jestem we właściwym miejscu i robię dokładnie to, co powinienem. To było pierwsze spokojne oddechy od września 1939 roku. Byłem Stefan Kowalski, polski pilot z Dywizjonu 303 i wreszcie wiedziałem, za co naprawdę walczę. Wojna trwała dalej. Następne tygodnie i miesiące przyniosły kolejne alarmy, kolejne walki i kolejne straty. Ale coś się we mnie zmieniło. Manewr z Tamizy, ta chwila szalonej improwizacji i ocalenia, stała się kamieniem milowym. Nie tylko w mojej osobistej historii, ale w legendzie dywizjonu. W hangarach, podczas czyszczenia skrzydeł, szeptano o Polaku, który użył swojego samolotu, by pchać uszkodzoną maszynę przyjaciela nad rzekę. Młodzi piloci, przesiąknięci teorią, patrzyli na mnie z szacunkiem, który wykraczał poza zwykłe braterstwo broni. James Morrison nigdy już nie latał tak samo sztywno. Miał w sobie więcej ognia, więcej pasji. Nauczył się odpuszczać kontrolowanie strachu i zamieniać go w drapieżną czujność, w tę polską fantazję, która sprawiała, że Niemcy bali się nas jak ognia. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy w zadymionej kantynie, słuchając radia, James podniósł kieliszek ginu. Za Stefana Kowalskiego, powiedział, zwracając się do reszty pilotów. Za człowieka, który nauczył nas, że odwaga to nie brak strachu, ale to, co robisz, kiedy strach przejmuje kontrolę. I za Polskę, która posłała nam swoich najlepszych. Pili. Wtedy poczułem to najsilniej. Nie byliśmy tu tylko gośćmi, nie byliśmy tylko najemnikami. Byliśmy siłą, która ratowała ten kraj przed upadkiem, a jednocześnie ratowała jego duszę. Moje akcje w powietrzu stały się bardziej przemyślane, ale i bardziej bezkompromisowe. Zawsze szukałem okazji, by chronić, a nie tylko niszczyć. Pamiętałem słowa Thompsona. To fakt, że nadal wierzymy, że pojedyncze ludzkie życie ma wartość. Zawsze, gdy brałem na cel Messerschmitta, czy widziałem formację bombowców, myślałem o tych małych domkach na dole, o dzieciach bawiących się na podwórkach i o ich prawej do życia.
Dla nas ta walka była bardzo osobista. Latałem przez całą bitwę o Anglię i wiele miesięcy później. Nigdy nie zapomniałem o wrześniu, ale w końcu nauczyłem się żyć nie tylko z winą, ale i z odpowiedzialnością. Zrozumiałem, że straty i niemożliwe decyzje z początku wojny nie były końcem. Były tylko ceną, którą musiałem zapłacić, aby odnaleźć prawdziwy sens i prawdziwe powołanie. Było nim walczenie o honor, który nie był pustym słowem, ale realnym czynem, gotowością do poświęcenia się, by uratować słabszych. Kiedy w końcu wojna dobiegła końca, nie było mi dane wrócić do wolnej Polski, ale to już inna historia. To, co zabrałem ze sobą, to nie zardzewiałe medale, ale to głębokie przekonanie, że w najciemniejszych czasach naszej historii to my, Polacy, pokazaliśmy światu, czym jest prawdziwe męstwo. Nie to, co każe niszczyć, ale to, co każe budować i chronić. Patrzę na tę fotografię, którą trzymałem w dłoni tamtego jesiennego dnia w Northolt. Na niej ja, młody chłopak z Krakowa, a na moim prapradziadku Stefanie, weteranie, który opowiedział mi tę historię, widzę dumę. Pamiętam jego ostatnie słowa tamtego wieczoru. „Pamiętaj, Stefan”, powiedział, trzymając mnie za rękę. „Życie bez odwagi to nie życie wcale. Odwaga to nie umiejętność zabijania, to umiejętność ratowania”. Tego nauczył mnie tamten dzień nad Tamizą. I to jest wszystko, co musicie wiedzieć.